Zielony księżyc w niebie stał, pijany skrzypek walca grał. I wtedy on zobaczył ją i sobie to do serca wziął. Co ona była, byle kto, czerwone buty w sercu pstro. Lecz on nie zaznał odtąd snu, a ona tak szeptała mu. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, chyba że zdarzy się cud. W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, ha, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była, blada tak i drobna tak jak w polu mak. A on chciał dobrze i miał sklep i serce dał jak ciepły chleb. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, chyba że zdarzy się cud. Niedobrze potem było z nią, do U S A ją jeden wziął i tam nie kochał, tylko bił i grając w bingo piwo pił. Co ona była, szara mysz, a z miastka wciąż nadchodził list. Powracaj, gdy ci szczęścia brak. Lecz ona mu pisała tak. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, chyba że zdarzy się cud.
Aż nadszedł dzień, wróciła tu i oczy się zalśniły mu. Wnet ją za żonę sobie wziął i cały rok się cieszył nią. Co ona była, stara tak, odeszła więc jak chory ptak. On co dzień chodzi na jej grób i co dzień słyszy szepty słów. Wciąż mówisz do mnie w romantycznej walucie. Ty bardziej praktycznie do mnie mów. Przez to wszystko to byłeś jak ta dziura w bucie, że szkoda mi było już słów. Myślałeś, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Nie miałam ochoty do tego zamęścia, aż wreszcie zdarzył się cud. No chyba, że zdarzył się cud.